Siemanko, spędźmy dzisiaj wspólnie dzień, który wcale prędką pobudką się nie rozpoczyna, natomiast była ona poprzedzona tak z 4 solidnymi godzinami snu. Poranna forma nie najgorsza, zbiórka w 10 minut, wsiadka do fury i mądre podsumowanie dnia.
Dzisiejszy dzień będzie dosyć ciekawy, ale będzie długi i męczący.
A jest tak dlatego, że połapałem zlecenie z różnych szkół językowych i mój plan wygląda teraz tak. Absolutny Armagedon poprzedzony śniadaniem z Biedry, który nie jest najlepszym wyborem, ale lepszy rydz niż nic. W drodze jemy, na miejsce dojeżdżamy.
W chwili dojechaliśmy z małym zapasem czasu jeszcze.
Zapas pozwala mi na mentalne przygotowanie na parę godzin z angielskim specjalistycznym. Między nimi miła chwila z regularną książką, a potem znowu powrót do elektrycznego pierdu pierdu. Wiem, że to elektryka prąd nie tyka, ale mnie jakoś specjalnie też nie tknął. Prosiłem o kawę, dostałem kawę, kawa pomogła. Potem powrót do książeczki i zajęć w firmie koniec. A oznacza to nic innego jak zmianę lokalizacji.
Pierwszy checkpoint zaliczony, a na pewno nie jest to ostatni.
W tę piękną pogodę wracamy do miasta. W drodze jemy, zatrzymujemy się do Maka na kawę, a prosto z Maka teleportujemy się do kolejnej lokalizacji. I ostatnie przygotowania psychiczne i fizyczne przed 2 godzinami z piątoklasistami. Po przetrwaniu czuję się silniejszy niż zwykle i z lekką głupawą uderzam do auta.
I teraz już tylko stacja trzecia.
Niespodziewany spoiler, trzecią lokalizacją jest moja chałupa, do której dochodzę po szybkim zatrzymaniu się w Lidlu, gdzie trzeba było ogarnąć jakiś obiad. Nie z braku laku, a z braku czasu. Ten dzień to nie tylko tragedia pod względem planu, ale i pod względem przygotowania, ale jestem true to the core i pokazuję wam całą prawdę. Utęsknionym wzrokiem mierzę wyro, do którego chciałbym się położyć, ale wybieram inne sposoby na relaks. Spóźniony prima aprilis, nie ma czasu na relaks.
How are you doing? <laughs> So, okay, that's fine, that's fine.
Zajęcia z czteroosobową grupą dorosłych same się nie przeprowadzą. Doświadczenie doskonałe.
Bye bye guys, see ya. See you next time.
W trybie ekspresowym po zajęciach rozpoczynam atak na piekarnik, żeby zapodać tam lasagne. Po krótkim siłowaniu się z piekarnikiem udaje mi się ją tam wepchnąć i muszę tylko odczekać pół godzinki. A potem zajęcia prywatne numer 1 i 2, które już będę przeprowadzał z pełnym brzuchem. Jednak gdyby wszystko nam się udawało, to nie bylibyśmy ludźmi, więc kolejne kilkadziesiąt minut najpierw czekam na ucznia, a potem pomagam mu się połączyć na Discordzie z skutkiem miernym. I zastanawiam się nad własną egzystencją.
Halo, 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 halo. <laughs> O, super, mamy to. No i co? I trzeba było urządzenie wybrać, nie?
Ostatecznie wielki sukces, urządzenie zostało wybrane, ale kolejny uczeń odwołał zajęcia, bo uciekł mu autobus.
Dobra, wrócimy sobie do tego jeszcze na następnych zajęciach.
Raz się wygrywa, raz się przegrywa, a moją wygraną w tym dzisiejszym dniu jest jego koniec.
Dzięki Ci wielkie za te zajęcia dzisiejsze. Dobra, no to w takim razie trzymaj się. Miłego wieczoru, powodzenia w następnym.
Całe szczęście taka praca oddaje i kolejny tego typu dzień trafi się dopiero za jakiś czas. Do następnego!